Sala bokserska powstała na prośbę klubu Red Fighters Jelenia Góra. Wcześniej zawodnicy trenowali również w zespole szkół ogólnokształcących i technicznych, ale w mniej profesjonalnym pomieszczeniu.
Musieliśmy nosić ten sprzęt, teraz mamy go na stałe, tak naprawdę jest to jedyna sala w tym momencie tak uzbrojona w Jeleniej Górze. No, zawodników mamy w tym momencie pięciu licencjonowanych, w tym dwóch wicemistrzów, wicemistrzów Polski, trzech e, mistrzów Dolnego Śląska. No i w tym następnym roku myślę, że kolejnych zawodników będziemy już mieli. Z tego co widzę, rozwija się klub i, i, i kolejne sukcesy, myślę, przyjdą już same.
Jeżeli chodzi o stacje treningowe, no to worki, że tak powiem, spisują się idealnie. Ketle do treningów piątkowych, czyli do treningów wytrzymałościowo-wydolnościowych. No wiadomo, no ring jest to, jest to z tego co mi wiadomo pierwszy, pierwszy ring w Jeleniej Górze bokserski. No tutaj jeżeli chodzi o, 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 o to, że trenujemy na ringu w środę, no to, to, to tutaj są sparingi i to naprawdę bardzo, bardzo dużo pomaga.
Powstanie sali bokserskiej było możliwe dzięki wsparciu szkoły oraz miasta Jelenia Góra.
Jeżeli y, sam klub się zwrócił, jeżeli ma, są osoby chętne do korzystania, jeżeli we współpracy ze szkołą robią to, to znaczy, że takie rzeczy są potrzebne.
Wydaje mi się, że współpraca jest po prostu wzorowa, nawet wzorcowa. Ta sala przeznaczona jest oczywiście dla klubu, ale do południa, tak jak prowadzone są lekcje, wuefiści korzystają tutaj łącznie z klasami. Z tego tutaj miejsca no przede wszystkim rozkładane są stoły ping-pongowe. No ale panowie pozwolili, żeby tutaj uczniowie, przyszli chłopcy, poćwiczyli sobie troszeczkę.
Wcześniej, wcześniej też tutaj ćwiczyli, tylko w innej sali, tak?
To znaczy, to jest kolejna sala gimnastyczna. My mamy trzy sale gimnastyczne, to jest czwarta. Także nam nie brakuje miejsca do wykonywania tych ćwiczeń.
A na treningi organizowane przez klub Red Fighters pod okiem profesjonalnych trenerów uczęszcza około dwudziestu osób w różnym wieku. Są to zarówno dzieci, jak i dorośli.